Siema, tu Master Hyzio, witam was w 187 odcinku z Minecrafta, a w tym odcinku no jesteśmy na innym świecie, to jest chyba Masterixon 5, tak więc w swoim pokoju jestem, zrobiłem trochę remont, a remont mając na myśli wyjebałem tą część i zrobiłem nieco mniejszy domek. <laughs> Dobra, <clears throat> temat ten sam co zawsze. Tak więc płyniemy. Przypadkowo mi się udało wpisać komendę locate i wyszło mi takie coś. Minus 535, tylda minus 23. Okej, jesteśmy na sawannie. Czyli to może być tutaj. Jest! Udało się. No proszę. Ile tych zajebistych rzeczy tu jest. Bierzemy tu. No, czyli można powiedzieć, że to wszystko, tak więc. Więc to było tyle, no to nara.